Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie moi, w poprzednim odcineczku moi kochani widzowie, mm, oczywiście pokonaliśmy sobie tutaj e, Arabię. Powiem wam, to była bardzo ciężka bitwa, trwała ona cztery, bitwa w sumie to bardziej wojna niż bitwa po prostu, trwała ona cztery odcineczki. Bardzo serdecznie zachęcam tych, co nie oglądali, żeby po prostu zobaczyli może e, tą wojnę, no bo ona tutaj wprowadziła jednak trochę zmian. Zobaczcie, powstała Kafa, Afryka Równikowa, Egipt, Ken, e, Hawaii i tutaj te mniejsze państewka, e, słuchajcie, te mniejsze państewka mm, tutaj w... Nie jest Azja, Wiet, no na tych okolicach wietnamskich tutaj. Nie pamiętam, jak te tereny się dokładnie nazywały, więc wybaczcie. Oczywiście Filipiny też sobie zabraliśmy. Znaczy to nie są Filipiny, ale ogólnie tutaj też zabraliśmy te tereny, więc no, to już mamy na razie duży dostatek. E, też towarzysze możemy sobie, widzę, nowe badanka wziąć, tylko co my możemy tutaj powy-, powybadywać? Powybadywać? No po prostu wychodzi o to, co możemy wybadać. I z tego co widzę, to możemy rozpocząć badania atomowe. Ja chętnie je rozpocznę, no bo jednak czemu nie? <clears throat> Teraz sobie troszkę przypiszemy czołgunie, tylko zobaczę jak tutaj z moimi dywizjami. Mm. Tak, wiecie, to, to połączymy sobie te armijki. Tutaj są, widzę, czołgi, a tutaj jest jakaś jednostka garnizonowa. I sobie połączycie do tej armii. I tak, yy, przygotujemy nasze armię, towarzysze. Tutaj. Bo ogólnie, towarzysze, teraz będzie trwała wielka odbudowa. Zaraz wam pokażę dlaczego. Ale nie tylko. Będziemy też robili wiele konspiracji. Mamy jeszcze, towarzysze, trochę czasu, żeby rozegrać sobie e, tutaj Rosją naszą grę, więc zaraz wam towarzysze pokażę, co, jaki ja mam aktualnie plan. Ale na razie rozdysponujmy sobie nasze wojska. Myślę, że tyle powinno wystarczyć. Stare wyposażenie oczywiście usuwamy, czyli to, ale czy ja bym chciał je usuwać? Może na razie nie, może na razie zostawimy. Mm, te czołgi, no właśnie, możemy zostawić ten jeden, e, tą jedną kolumnę. Mm, I co będziemy chcieli towarzysze tutaj zrobić? Na pewno sobie weźmiemy pięć samolocików tutaj. <clears throat> Mm, sprzęt wsparcia na pewno sobie zwiększymy. Dodamy sobie towarzysze artylerię, bo artylerię potrzeb-, będziemy potrzebowali dwa bardzo dużo, bardzo dużo. Więc sobie ją weźmiemy tutaj. Weźmiemy ją oczywiście też tak, ale jeszcze może myślę, że to są czołgi lekkie, to ja już ich nie chcę. Będę chciał teraz sobie zrobić czołgi na tym wyższym teku. No dobra, może weźmiemy sobie te fabryki, sobie zostawimy. O właśnie, żeby było trwało lepiej. I pokażę wam już towarzysze, czemu będzie trwała wielka odbudowa. Jak tutaj sobie sprawdzicie, mamy tonę w ogóle jakichś różnych fabryk cywilnych, wojskowych i wszystkiego tego innego do towarzysze naprawy, więc chwilę to potrwa.
Ale towarzysze, zanim będziemy to wszystko naprawiać, bo to się będzie tak czy siak naprawiało, w swoim tempie oczywiście, ale będzie, to towarzysze uznałem, iż nasz kraj ma z Bułgarią bardzo wiele ciekawych, e, wiele ciekawych, że tak ujmę, sporów. Zawsze nie było nam jakoś po drodze z Bułgarią. Myślicie, e, możecie mówić co chcecie, ale prawdą jest to, że no, z Bułgarią nie mieliśmy zbyt wiele przyjaznych relacji. Nie mieliśmy zbyt wiele takich dobrych wspomnień, acz możemy towarzysze to dzisiaj zmienić. <clears throat> A wy się spytacie może jak? No to jest to bardzo proste. Musimy tutaj, <clears throat> towarzysze, wziąć sobie nasz, nasz cel narodowy, dom rewolucyjny, który da nam oczywiście poparcie dla komunistów, ale później, towarzysze, dostaniemy, to Bułgaria dokładnie dostanie poparcie dla komunistów plus dziesięć po tym naszym domu rewolucji, a później, jeżeli dobrze pójdzie, to towarzysze, no w Bułgarii będzie wojna domowa i my spróbujemy, towarzysze, przepchnąć nasz rząd, żeby po prostu towarzysze, <clears throat> żeby po prostu towarzysze, no po prostu ustawić e, Bułgarię na tą dobrą stronę, no bo sami zobaczcie, towarzysze, że ta Bułgaria na razie nie jest jakaś taka w takim jakimś najlepszym stanie, a my, towarzysze, musimy to ponaprawiać teraz. My, towarzysze, musimy to ponaprawiać, ale to trochę potrwa jednak. Takie plus dwadzieścia dziennie to będzie trochę trwało. Nawet z tego co widzę, tutaj się nie pokazuje żaden ten paseczek. Mm, taki komunistyczny. O, już widzę, że się zaczęło coś pojawiać. Jakiś taki jeden procent się pojawił właśnie partii komunistycznej. Więc my ją będziemy tutaj popierać, rzecz jasna. E, ktoś chce dołączyć do frakcji Wejtrejsz. No, wiadomo co. E, jaki macie rząd? Wy macie rząd komunistyczny. Bardzo chętnie was przyjmiemy w naszej frakcji. Zobaczcie też, jak nasz, nasza piękna strefa wpływów wciąż się powiększa. My wciąż rośniemy. Możemy też dodać sobie Hassan. Oczywiście dodamy go. Dlaczego mielibyśmy go nie dodać? E, czy Persja? Persja, towarzysze, myślę, że my możemy sobie przeatakować. Wiecie co? Ja myślę, że możemy sobie na spokojnie przeatakować Persję, ale to towarzysze jeszcze nie ten czas. To jeszcze chwilę, towarzysze, potrwa. E, tutaj widzę, że sto dywizji, tutaj mamy sto dwadzieścia, to tym lepiej, towarzysze, gdyż e, no gdyż towarzysze, <clears throat> zawsze do więcej sił do pomocy. Na pewno, towarzysze, myślę, że musimy rozbić tutaj, tutaj Skandynawię, na pewno. E, o, w ogóle tutaj taki ciekawy pan jest. Ale nie wiem, ja tam się nie znam. Meksyk. Musimy ukarać, towarzysze, Meksyk jak, jak nic na pewno. Ale to później. Widzę, że tu jest wojna między Włochami a U S A, U S A ogólnie. Gdzie rządzą tutaj, widzę, e, radykałowie, co ciekawe.
Więc to jest mocna wojna. Arabia na razie nie walczy, widzę. Znaczy, no nie walczy, no bo jest w sumie naszą marionetką, to jak ma walczyć? To ma duży sens w sumie. Mm, propagandę przeciwko komu byśmy chcieli propagandę, towarzysze? Jeszcze nie wiem. Ja bardzo bym chętnie sobie zaatakował towarzysze Chiny, ale żeby zaatakować Chiny, to po pierwsze, towarzysze, musimy sobie zakończyć wojnę domową tutaj. To jest taki nasz mus, więc myślę, towarzysze, że wyślemy sobie tam jeden czołg, myślę, że na spokojnie wystarczy. Bo to oni sami, zobaczcie, nie mają tutaj żadnych dywizji, żadnych a żadnych. W ogóle tutaj mają, widzę, nawet troszkę fabryk, więc przydałoby się tutaj też e, to ponaprawiać, że oni mają za dużo fabryk trochę, a nam brakuje fabryk troszkę teraz, więc sami rozumiecie, towarzysze. Mm, oni chcą nam program Lend-Lease, my nie potrzebujemy <clears throat> ich programu Lend-Lease. cztery miliony ludzi. Jaki mam tutaj pobór? Pełny. Pełny pobór, bardzo ładnie. O to nam oczywiście chodziło. I teraz, towarzysze, mamy za dużo gumy, więc nie musimy już importować tej gumy, bo mamy jej po prostu za dużo. O, myślę, że do tego poziomu możemy sobie to importowanie nasze zmniejszyć. W ogóle zobaczmy, jak tam nasz eksport. No wiele krajów widzę, tutaj ładnie eksportuje od nas fabryczki. Gumy ich nie eksportuje, ale... Znaczy importuje, nie eksportuje, ale widzę, że za to dużo importuje tutaj takich naszych krajów, uznajmy, albo na przykład marionetkowych, albo takich, co mamy we frakcji, więc bardzo ładnie, bardzo ładnie. Kochany marszałek się oczywiście cieszy, towarzysze. Ile ten... Ile ta ekspedycja będzie tam przetrwała? jedenastego lis-, jedenastego października, tak? Dobrze. Przy okazji, właśnie te samochody, no tutaj będzie z nimi ciężko. Kurczę, w ogóle mamy tutaj czterdzieści trzy tysiące czołgów średnich, towarzysze, przecież my możemy zrobić istne imperium. Czego nam tu brakuje? Pojazdów samochodowych. W takim razie muszę, widzę, że musimy tutaj jeden, jeden kawałek fabryczki tutaj sobie zdjąć i tutaj dołożymy, o właśnie. No i towarzysze, teraz to w ogóle inna zabawa. Takie tyle czołgów sobie, towarzysze, narobimy, że to towarzysze będzie głowa mała. No wy sobie idźcie tym czołgiem. W ogóle mogę czołgi średnie część drugą wybadać. Za piętnaście dni powinienem się przekonać, bo tu zaraz nam się skończy badanka. Więc sobie zaraz właśnie zobaczymy. No tutaj widzę, że ładnie czołg sobie jedzie nasz. Bezproblemowo w ogóle przejeżdża sobie przez tereny, nikt tutaj go nie atakuje. No bo co ma go atakować, jak nikt nie jest nawet wyszkolony. No, wjeżdżam sobie do stolicy. No i proszę bardzo. Bez powiązań partia wygrała. A teraz kochany marszałek tworzy casus belli.
Mm, tutaj sobie oczywiście weźmiemy nasze czołgi, przywołamy. Niech sobie one tutaj jadą. To i tak potrwa sto dwadzieścia dni. I widzę, że tutaj jest e, gwarancja niepodległości od Skandynawii, tak? Dobrze. Tutaj Chiny Qing mają jakąś gwarancję niepodległości? Nie widzę. Mm, czy oni są w jakiejś frakcji? Skandynawia. Tak, Skandynawia jest we frakcji włoskiej niestety. Niedobrze, towarzysze, niedobrze. Bo oni tu mają bardzo dużo dywizji, jak możecie sobie zobaczyć. Więc co, towarzysze? Myślę, że będziemy się jednak przygotowywać na Chiny. Jak myślicie? Myślę, że to będzie idealna opcja, ale no musimy sobie tutaj zrobić jakiś na pewno łuczek. Na pewno jakiś łuczek, więc podzielimy sobie tą armię na dwa. Jestem przekonany, że to będzie dobra taktyka póki co. Dobrze, i weźmiemy sobie, ustawimy tutaj linię. Tutaj przy Chinach. Myślę, że tak powinno wystarczyć. O, tutaj, tutaj, tutaj. I te sześćdziesiąt jednostek się tak ustawi. A te kolejne sześćdziesiąt jednostek ustawi się tutaj, na tej granicy. Bo to w sumie towarzysze jakby tak przemyśleć jednak. No to w sumie nawet lepiej, że to będzie nas odgradzało, z tego powodu, że tutaj nie, te dywizje się nie zmieszczą. Chociaż no w sumie też tam będą atakować, więc trochę nie wiem, co mam o tym myśleć zbytnio. Tutaj samolotów nic nie ma. To sobie generałów może. Bo generałów sobie chyba odznaczyliśmy wcześniej, o właśnie. Ty jesteś dobrym generałem na pewno. I ty powinieneś być dobrym generałem. A nie, tu innych, innego lepszego chyba nie ma z tego co widzę. A nie, jest tutaj. To sobie go weźmiemy. Mm, da, budownictwo się widzę wybadało i te inne rzeczy. <clears throat> Ciebie weźmiemy na generała. Więc teraz. Co my chcemy sobie wziąć, towarzysze? Tutaj mamy wszystko. Ale, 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 ale. Mm, tych samochodów raczej nie będziemy chcieli brać. Nie, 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 nie potrzebujemy. Może ewentualnie Katiusze. Mm, hmm, hmm, hmm. Tak, tak, się potrafię zmienić pozycję. Tak, tak, tak. To sprawia podatne na ogień. A, dobrze. Jak to wygląda z atakiem? Mm, zero jeden, ale atak P-Panc. To jest, widzę, atak P-Panc jest jeden i przełamanie dwanaście, a tak jak, jak jest artyleria, to jest przełamanie dwa sześć, a tutaj atak P-Panc jest dwa, no właśnie. Ale jak już mamy tom, no to już powinno być dużo lepiej. W ogóle tą artylerię nie wiem, czemu nie mamy wybadaną. Weźmy sobie też może te trzydzieści cztery, bo widzę, że już mamy sto trzydzieści sześć dni. To w miarę mało jest, jak na... Yy, wiecie, towarzysze, jak na czołg to jest w miarę malutko. Jak na te realia. Jak ta nasza naprawa idzie. No idzie jakoś powoli. Widzę, że fabryki naprawiają inne fabryki, przez to te inne fabryki, które się naprawiają, to... Yy, A, no ja robię tutaj casus belli, widzę, tak? Oczywiście, to piętnaście dni dopiero minęło. No to sobie poczekamy. Myślę też, że jeżeli się uda, to sobie właśnie zaatakujemy Chiny. Tylko co my tutaj mamy? Gości dyplomatycznych stąd. Okej. Mhm. Kurczę, jestem ciekawy, jak wyglądają w ogóle te ich dywizje. Jakie oni mają template'y. Jestem tego trochę ciekaw. To jest jakaś... E, nie, nie ma tutaj żadnej gwarancji niepodległości, ale to później. Jak tam nasza Bułgaria, jak tam nasze wpływy komunistyczne? sześć procent. Nieźle, towarzysze. Jakoś to powoli idzie. Ale ważne, że idzie w ogóle jakoś. No sobie widzicie jednak, towarzysze, jak ta gra jest w tym swoim późnym stadium, trochę ciężko się tutaj mm, gra, z tego powodu, że wszystko jakoś tak wolno idzie. Ale weźmiemy sobie Influence Bułgaria i powinno być dużo lepiej. Może sobie zaczęliśmy teraz. Mm, tutaj widzę, że ładnie wszystko wygląda. Ile fabryczek? dwadzieścia osiem. Mm, czy w ogóle są tutaj jakieś template'iki może od na przykład Egiptu? Są template'y, to czemu oni nie robią żadnej armii? Nie rozumiem trochę tego. Mają mało ludzi, czy to? Czy to? To jest jakieś takie towarzysze dziwne. Mhm. Tutaj my mamy oczywiście dużo. Tutaj też nie mają żadnych dywizji, tu też. Ale tutaj na przykład mają normalnie po sto dywizji. Zawsze nie rozumiem, jak działa to A I w Hearts of Iron, powiem wam szczerze. Zawsze to jakoś dziwnie działało. To jest jakaś dywizja. Proszę mi to dać do tej armii. Przy okazji, jak wszyscy się tutaj znajdziecie, proszę się szkolić, bo wy macie, widzę, tutaj dużo niewyszkolonych jednostek, a to jednak zawsze będzie jakiś plus, jak będziecie wyszkoleni. No tu trochę tego widzę jest. Właśnie. Was wyślemy do tej dywizji, znaczy no, do tego, do tej armii po prostu. Właśnie, kolejne dwa czołgi dodane. Proszę bardzo, tutaj coś możemy dodać? Nie możemy nic doda- dodać. Tutaj też widzę nic. Doktrynka. Możemy wziąć doktrynkę tą w sumie. Eee, jak to wygląda, jeżeli chodzi o naszą artylerię, towarzysze? No widzę, że z artylerią no trochę cieniutko jest według mnie. pięć tysięcy. To nie jest dużo, towarzysze. To jest malutko. To jest strasznie malutko. Oj, oj, oj. No troszkę będzie nas czekało, towarzysze, tych przygotowań. A, do, a zaczyna się dopiero rok, znaczy no już się zaczyna w sumie czterdziesty trzeci. A więc towarzysze będziemy musieli, już może zacznijmy robić sobie cel na Chiny, ale co widzę, że tu będzie trzydzieści dni, więc nie powinno być problemów większych. Tak z ciekawości, jaką wy, jaką wy tu macie... Hmm. No bo dobra, może na razie nic nie będę robił. Później sobie zobaczę. To później właściwie bardziej zobaczymy, może tak. Tutaj przy okazji, ile ma Arabia? trzydzieści dwie jednostki. Bardzo ładnie. Tutaj wpływy faszystów. Nie wiem, czemu to są wpływy. Chwila, chwila, chwila. Co wy wybraliście? Nie, nie wybrali żadnych wpływów faszystów. To kto na nich wpływa? Mm, musimy to zobaczyć. Wpływ faszystów.
Ale od kogo? Eee, nie widzę tutaj żadnych tych. Chyba że tutaj może jakieś kraje. W Lefrakonie jak tutaj jakieś dziwne rzeczy ma, widzę. Jak tam nasze wpływy w Bułgarii? siedem procent? O, nawet dziesięć procent. No to fajnie, fajnie. Milion ludzi, pięćdziesiąt fabryk. No to będzie na pewno cenny sojusznik, powiem wam. Na pewno będzie cenny sojusznik przeciwko wielkiej wojnie. Jeżeli uda nam się towarzysze dojść, to możliwe, że jeszcze będziemy mieli wielką wojnę z Niemcami, Włochami i Skandynawią. Myślę, że najbardziej chyba trudno będzie Skandynawię tutaj e, pisować, no bo oni jednak mają trochę jednostek. W sumie, ja mówię, oni mają po sześćset jednostek, jak my będziemy mogli ich spisować? Będzie niemożliwe coś. Ale kochany marszałek na pewno was nie zawiedzie. Jak marszałek obiecał, to na pewno to zrobi. E, tylko tutaj zobaczmy. No weźmy sobie kontynenta przemysłowego, chyba nic ciekawszego nie ma z tego co widzę. <clears throat> To nasze porty, oczywiście nasz chiński wasal, kolejny, Aui. No i bardzo dobrze. I jaką ma z przemysłem? trzydzieści fabryk. A dlaczego ty nie tworzysz jednostek, słuchaj? Dlaczego ty nie tworzysz jednostek? Nie rozumiem trochę tego. Powinni tworzyć jednostki, a nie tworzą. A nie o to chodzi. Oni powinni tworzyć te swoje jednostki. Kurczę, jak ja bym sobie tu podbił, słuchajcie, a nie można, to jest najgorsze. Tutaj, tutaj niby nie ma żadnej gwarancji, ile tutaj jest? sześćdziesiąt dni, a jakbym wziął normalnie, to by było trzydzieści, nie sto dwadzieścia pięć. Hmm, to może się zastanowię tutaj. Hmm, no dobra, spróbujmy sobie może zrobić casus belli już. Tu będzie jakaś... Ja widzę, że nie ma tutaj żadnej ochrony od innego państwa. Mogę wziąć tutaj ostatnie może szyfrowanie? Z tego co widzę nie mogę. No, mogę tutaj coś syntetycznego zrobić, ale tego nie potrzebuję chwilowo. Ale ulepszymy sobie za to artylerię naszą. I może do czołgów coś. A, szpitale polowe na pewno sobie ulepszymy. No, trochę tego towarzysza tu jest. Jak to wygląda z naszym stanem paliwa? No, wzrasta, widzę. Wzrost bazowy, tak, tak, lotnictwo. Co mi zużywa najwięcej? Marynarka z tego co widzę. I tutaj też widzę, że... Że, że, że... Armia nie zużywa w sumie aż tak. No, znaczy, no w sumie dziesięć tysięcy to jest w sumie mało. Najwięcej to jednak marynarka zużywa po sześćdziesiąt tysięcy dziennie ropy. Mhm. Tutaj atom to sobie zaraz wybadamy. A tutaj my też będziemy mogli już zacząć robić casus belli. Nie uważacie? Może zaczniemy sobie robić towarzysze casus belli.
Hmm, a jak tam tutaj moje pojazdy samochodowe? No na razie jakoś tam idzie. Jakoś tam idzie, towarzysze. No musimy się, towarzysze, po prostu wbić w te Chiny. To trzeba się wbić w Chiny i myślę, że chyba na tym będziemy jednak kończyć serię. Choć nie wiem, jeżeli nam starczy czasu, to oczywiście wbijemy się w Niemcy, Włochy i inne, ale jeżeli nie, to najprawdopodobniej będziemy się wbijać po prostu w Chiny i na tym sobie zakończymy serię, tworząc wielkie Huai. I dzięki temu, towarzysze, będziemy mieli takiego wasala, jak w tysiąc sześćsetnym, jak dobrze pamiętacie, czy, czy tysiąc osiemsetnym, kiedy uwalnialiśmy Chiny. Jak ktoś nie pamięta, to proszę sobie przypomnieć, oglądając starsze filmiki przed konwersją jeszcze. I tam, towarzysze, zobaczycie, że Chiny były nasze kiedyś. To wszystko, to tutaj, to te tereny tutaj, które teraz zaznaczam, one kiedyś były nasze. Kiedyś to my je zdobyliśmy na nasze armie rosyjskie wtedy. One tam chodziły, towarzysze, one zdobywały te wszystkie tutaj terytoria. A tutaj, towarzysze, była imperialistyczna Arabia, no, która po prostu zabrała nam te tereny wtedy. My je już odzyskaliśmy, no ale teraz Chiny nie są nasze. Teraz trzeba naprawić Chiny po prostu, towarzysze. Trzeba to wszystko ponaprawiać. Myślę, że sami rozumiecie, o co mi chodzi. Ile nam to zostało? No to jeszcze będziemy trochę mieli tego. A tutaj jak to wygląda? Mm, trzydzieści dni. Myślę, że możemy sobie... Ile tutaj jest w ogóle armii, towarzysze? dwadzieścia sześć. Myślę, że możemy sobie tę armię tutaj przetransportować. No i sobie przeatakujemy później. Myślę, że nawet mogę sobie tutaj połowę mojej armii dołączyć, żeby tutaj wspomagała jednak trochę. O, widzę, że tutaj też fabryczki zaczęły się naprawiać bardzo ładnie. E, więc to my możemy tutaj, towarzysze, poulepszyć. Możemy sobie infrastrukturę na pewno ulepszyć na tym terenie, bo ona jest na poziomie dna, że tak może to niezbyt ładnie, ale chyba lepiej niż bym inaczej mógł to ująć. Proszę tutaj, tutaj, myk, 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 myk. O, proszę bardzo. I teraz fabryczki, rzecz jasna. I tutaj już nie mamy co się nawet bawić. Wszystko, co tylko się da. Tutaj sobie uzupełniamy na sto procent. O, właśnie. No dobrze, ale na razie widzę, że mamy dwadzieścia minut odcinka, więc dziękuję wam bardzo, towarzysze, za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka Mega Kampanii. Na razie, cześć!